Wychodzę z domku, a tu niespodzianka. Adit na mnie czeka.
What key? The key to the tree farm?
Dostałam zamówienie na mydło. Jak się robi mydło? Cynamon. Ja potrzebuję cynamon. Skąd ja wezmę cynamon? Z logu. Log, log, log. Okay. Może to? Gdzie to kopnąć? Nie no. Nie, to mi nie dało cynamonu. Może to? Dawaj cynamon. Dawaj, już. Nie chcę miodu, dajcie cynamon. Ach. Nie ma cynamonku. Czy jakieś inne drzewo tutaj? To jest jakieś dziwne. Kurczę, no. Zaczynam się martwić, no. Też nie. Chyba będę po prostu zmuszona, żeby sprawdzić na internecie, skąd zdobyć cynamon. Okej, mam taką małą ciekawostkę. Wiem, że można to zdobyć kupując po prostu u Sofii. Tak też zrobimy. Szybko podbiegniemy, kupimy i ratujemy kociaka. Okej, jesteśmy na ranczu u Sofii.
I musimy kupić cynamon. Czemu to tak świeci? Aha, ponieważ to już potrafię. Ciekawe. Jest tu cynamon. Ile potrzebujemy? Nie wiem. Kupię dwa. Dla pewności. Sprzedać jakieś rzeczy. Ale nie, nic nie będziemy sprzedawać. Tu się nie opłaca sprzedawać materiałów. Idę ratować kociaka, a resztę dnia spędzę na zbieraniu materiałów. Czy się przywitamy z Emily?
Hey! Thank you for getting my granny's basket the other day. See you!
Proszę bardzo. Mamy mydełko. Jeju. <laughs> No padłam normalnie. O, Pinky też nas polubiła. Mhm. A Edith?
Hello.
Sorry, że cię pacnęłam.
I run into some danger when I'm out on my walks.
Okej.
Goodbye.
<laughs> Ładnie, ładnie. Talizman jeszcze. Okej. Sprawdźmy jeszcze list. O, fish display. Czyli co będziemy... Co to jest fish display? Zerknijmy. Akwarium, po prostu akwarium mogę mieć. Ciekawe, że to cokolwiek daje do domu na przykład. Możemy skrafcić. Ale to już sobie zostawię na inny dzień, a tymczasem na razie. Chciałam wyłączyć nagrywanie, ale nagle się dowiedziałam, że mamy tutaj jakiś quest, event czy coś. Pobiegnę tam i zerknę, o co chodzi.
Ktoś coś od nas chce. I tym kimś jest... Gdzie jest ten ktoś? O, skrzynka tam jest. Arlo.
Hey, I've been looking for you. The word around town is that you're getting kind of strong. I was wondering if you might like to take a little trip with me while we investigate something unusual.
Okej.
Ha! I like your spirit. We need that around here.
Okej, czemu on mi zniknął? Gdzie on pobiegł? Gdzie ja mam biec? O mój Boże. Tutaj. Nazbieram sobie troszkę energii. Nie wiem, czy nie będę musiała szybko biec.
Now let's see if we can find anything. Spread out and look around. Hey! If there's a thief around, we'll find him. Don't worry. Goodbye.
Są jakieś ślady. Gdzieś te ślady. O! Lama hair. Pogadać.
This fur is from a colourful llama. It doesn't look like shedding. Looks like it was ripped away. Yeesh. Is this all that's left of the thing? What would do something like this? Looks like there's still some fur heading off towards the cliff. Let's go check that out. Stay on guard.
Okej. Gdzie na klifie? Gdzie on to zobaczył? Gdzie jest ten klif? Aha. Zobaczył. Stąd zobaczył ten klif tutaj. Mhm, okej. Dobry wzrok ma. Tu się jeszcze nie zapuszczałam.
Let's see if there's any more evidence around here.
No ja tu nic nie widzę. A? Mukus.
This time it's mucus. Looks like there are shards of ladybug shell in it too. I think we can safely assume that whatever left all this behind, it's big and hungry. I think there'd be more evidence sitting around if this was a normal fight between monsters, don't you? All right, now the tracks lead to the waterfall. What's there, I wonder?
No to lecimy.
No, poleci za mną, tak? Zerknijmy, w które konkretnie miejsce. Tutaj. Nadąża? <laughs> No, prawie. Ale dołem raczej na ten waterfall idziemy. Waterfall. Do tego wodospadu. Nie wiem, co ten niedźwiedź robił, ale to było dziwne. Okej. Ojojoj. Chyba czas powalczyć.
Look sharp. There are unusual monsters here.
O nie, one trują.
Jump dancers never appeared this far outside the ruins. Something must have drawn them out here. It looks like the tracks lead right up to the river and then disappear. Drat. I guess that's the end of our excursion today.
What do we do then? Just wait?
Not much else we can do right now. I'll have to inform the mayor of this and see if we need to post a watch. You were pretty tough out there, though. Nice fighting. If I learn anything new about the situation, I'll let you know.
Okej. Dostaliśmy 20 reputacji u Arlo. Fajnie. Nadszedł nowy dzień. Mamy poczekać sobie jeszcze 2 dni na to, aż dostaniemy nową receptę. Spoko, to nie jest dużo czasu. Zerkniemy sobie na kalendarz, czy tu czasem nie ma jakiegoś święta, jakiejś sytuacji konkretnej. Nic nie ma. Fajny robalek. <laughs> Za niedługo kończy się wiosna. Będzie lato. No, a tutaj mamy do zebrania Herbal Juice, który daje nam 25 HP. Jest to przydatne, zwłaszcza kiedy gdzieś się z czymś tłuczemy, bijemy i tak dalej. Przyda mi się zwłaszcza właśnie do tego questu z baterią. Co baterię musimy zanieść do jaskini. Bodajże tutaj. I nie jestem pewna, ale najprawdopodobniej tam będziemy się tłuc z wielkim stadem różnego rodzaju stworków, więc wszelkiego rodzaju poty, jedzonka z HP i tak dalej mi się bardzo, bardzo przydadzą.
Jak widać tutaj herbatki nie mam szansy ogarnąć. Coś tam nie daje aż tak dużo. Jajeczka mamy, ale nie mamy cukru. Cukier możemy kupić w sklepie u Sofii najprawdopodobniej na farmie. To nam dodaje staminki, a my potrzebujemy życia. To też jest fajne. No, 20 HP w ciągu 10 sekund zdobędziemy. To dobra, nie jest aż tak super ekstra. Tu mamy lemoniadę. Fajnie dodaje nam do defa. Cytryny oczywiście nie mamy. Harbor Trade Station. Nawet nie mam pojęcia, gdzie to jest. Spoko. To daje nam 25 HP. Więc myślę, że możemy sobie jeszcze troszkę skrafcić, zwłaszcza że mamy dosyć sporo tych ziółek. A nie możemy, tutaj możemy zrobić, choć nie wiem, do czego to jest. Aha, do łowienia ryb. Aha, nie do łowienia ryb, tylko do karmienia rybek w naszym akwarium. Właśnie, miałam skrafcić sobie akwarium. Muszę zerknąć, co tam na to potrzebuję. Tu nic, nic ciekawego, nic ciekawego. Czyli na samej górze po prostu są rzeczy, które są dla nas przydatne jako żywność, jako buffy i tak dalej. Skrafćmy sobie troszeczkę tych herbal juice'ów, soczków. Niech jest 10. Ogarnę sobie tutaj. Zerknę na zadania komisyjne. Ojej, dwa mosty nadal potrzebują. Okay. Crystal Statue. 4 kawałki szkła. Water buckets. 59. O, on wziął najsłabsze. Ukradł nam po prostu. <laughs> 40, 59, 200 reputacji. Rurki. 3 rurki. Mamy 10. Wiecie co? Stać nas na to. Zaszalejemy? Myślę, że tak. Zaakceptowałam. <laughs> Ryzykowne, to fakt, ale myślę, że damy radę. Jesteśmy tutaj. Nie jest źle. Nadal mamy C. Przywitajmy się z Antonem.
Hi. My two BFFs say they had items.
Bardzo mało tekstów mają. Bardzo często się powtarzają, niestety.
Bierzemy to, co potrzebujemy. Ok. Mamy skrafcić dwie sztuki. Skrafcimy dwie sztuki. Jedno. I jeszcze jedna. Pyk. Oj. Oj. Się czepiają. I druga. Patrzcie, mamy skrafcone. A więc za pamięci dorobię sobie rurek z kopru. No, tyle ile zużyliśmy sobie skrafcimy. Lecimy, moi mili, oddać zadanie. Tutaj, że Antonowi musimy to oddać. 200 reputacji z tego jest, to jest sporo. Warto właśnie mieć materiały na takie przypadki. Tadam! No pięknie, pięknie. Czy zmieniło to coś tutaj? Nie. Ale to co? <laughs> Kiedy jest dobrze. Teraz już chyba nic nie mogę wziąć. To bym wzięła sobie. Tak, no niestety nie mogę wziąć, ale spoko. To, że rozmawiamy z różnymi postaciami, zaprzyjaźniamy się z nimi, powoduje, że <clears throat> potem mogą się pojawić gdzieś na mapie randomowe wydarzenia.
Hey! Minister Lee did not look happy. Goodbye.
Przynajmniej do takiego wniosku doszłam. Jakieś wydarzenia, dodatkowe scenki i tak dalej.
Hello.
Na pewno są dodatkowe scenki, jeżeli w socialu osiągamy pełną na przykład gwiazdkę lub pełne serduszko.
The flowers are in bloom. Bye.
I <clears throat> dzięki temu najprawdopodobniej pojawia się jakaś scenka dla nas.
Przywitajmy się z pieskiem. Hał, hał. Dawanie prezentów też sporo daje.
Hey! When I first came to Portia,
Ach, irytuje mnie to, że mam tak mało punktów do biegania.
Hello! Granny made some fresh pumpkin pies. Come and buy some when you have some time. See you!
See you. Wie co? Zagrajmy. Kamień, papier, nożyce. Ach, przegrałam. Jeszcze raz. A. Pomyślmy. Yeah. Teraz jest. Znowu się udało. Teraz papier damy. Ups. Ona zdobyła punkt, a ja teraz dam nożyce. Ona też. Znowu nożyce. Ach. Ona też. Ja znowu nożyce? Tak, udało się. Stupid game. Się obraziła, ale dostaliśmy kolejne 2 punkty reputacji. No warto, warto robić takie rzeczy małe, drobne. A zrobię sobie kilka hardwood plank, bo mi się troszkę zużyło. No maksymalnie damy, niech jest. Tu się jeszcze tin krawci, tu się to krawci, tu się to krawci. Wszędzie coś, prawie wszędzie coś się krawci. Nie wiem, w co iść, bo nie wiem, w co warto teraz zainwestować. Ile mamy pieniędzy? 5000. Ja 5000 potrzebuję bodajże, żeby mieć nową Assemble Station, czyli to. Ale na razie i tak mamy co crafcić. Właśnie miałam zobaczyć, co jeszcze potrzebuję na skrafcenie Fish Display. 4 szyby, 4 twarde deski i 2 marble. 4 szyby były? Krawćmy sobie. Okej, bodajże w kamieniu mam szyby. 4. Nie pamiętam. 4. I deseczki twarde. 4. Nie wiem. Biorę tyle. I krawcimy. Pyk jedno, pyk drugie. Dwie sztuki tylko. I mamy akwarium. Weźmy go sobie. Pytanie, co ja z nim mogę zrobić. Zerknijmy, co tu mamy napisane na ten temat. Small assembled item can be placed in a museum. Ale ja nie... Ja mam tutaj muzeum.
No nic. Postawimy go sobie gdzieś, może w domu? Jakąś rybkę do niego wrzucimy? Idzie? Czy da radę? Zerknijmy, jaką rybkę byśmy tam sobie mogli dać. <laughs> To jest fajne. To też jest śmieszne. Emperor Firefish. Tylko smutna. Nie, bo ona będzie smutna tam u nas. Dom świruska damy. O mój Boże, jak ja ją trzymam. No cudnie. Mamy rybkę! Jej! Hello, fishy fish. To musiała jedzonko jej skrafcić. Tylko blender aktualnie jest zajęty. Okej, mamy wczesną porę. Ja coś tam pokrawciłam, więc resztę dnia po prostu spędzę albo najprawdopodobniej na oczyszczaniu tutaj, albo zbieraniu materiałów, które potrzebuję do Assemble Station. To chyba tam potrzebuję z 20 iron barów. Nie wiem, czy mam metal. Mamy. I 20 stone brick, to też będziemy mieli najprawdopodobniej. Tak. Ale nie, tak jak mówiłam, ja się wstrzymuję z Assemble Station, póki nie zaniesiemy tej baterii tam i tak dalej. Wiem, co zrobię. Pobiegnę sobie przez miasto, pogadam ze wszystkimi. A z wami się żegnam. Na razie. Pa!